Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia Brożek. Jeśli jeszcze mnie nie kojarzycie, jestem autorką sześciu książek. No i bardzo interesuję się tym, jak wyglądają rutyny pisarskie. Sama swoją próbuję jakoś wypracować, no i z pomocą przychodzą mi inni twórcy. Więc zapraszam Was do nowego odcinka serii, która dawno już na tym kanale się nie pojawiła, czyli Cały dzień piszę jak. A jako że mamy wakacje, postanowiłam, że dzisiaj przetestuję rutynę autorki, którą kojarzy się przede wszystkim z letnimi, słodkimi, ale też poruszającymi pewne problemy książkami. Chodzi mi oczywiście o Emily Henry.
To amerykańska pisarka, która stworzyła takie bestsellery jak Beach Read czy Book Lovers. Studiowała ona również kreatywne pisanie, a swój debiut wydała w dwa tysiące szesnastym roku.
Jeśli chodzi o lekturę jej książek, to ja przeczytałam Beach Read, Ludzie, których spotykamy na wakacjach i uwaga, właśnie teraz przygotowuję na Legimi Book Lovers, moi drodzy. Więc dzisiaj nie będziemy tylko pisać, ale będziemy także e, sobie czytać. I jak widzicie, mamy tutaj Book Lovers dzisiaj wskakują e, i tym się też zajmiemy. Oczywiście, jak zazwyczaj, oprócz pokazania Wam rutyny tej pisarki i przetestowania jej na sobie, bo o to w tych odcinkach chodzi, to chcę podzielić się z Wami przeróżnymi radami pisarskimi, które daje ta autorka, tak żebyśmy mogli wyciągnąć coś merytorycznego jeszcze z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek również zadziała motywująco i na Was, i na mnie, ponieważ tak w ramach wstępu powiem, że właśnie zmagam się z bardzo dużym kryzysem, jeżeli chodzi o pisanie, więc jak nic ten odcinek chyba mi się przyda, a zajmuję się swoją powieścią romantazy, dokładnie Tańcząc wśród cieni. O tym mówiłam już między innymi w tym odcinku. Piszę tę książkę w ramach akcji Letnie Pisanie, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym wyzwaniem, to też Was odsyłam tutaj do linków, które będą się pojawiały z boku. E, więc e, dużo się dzieje, mam wielkie oczekiwania co do tej rutyny, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. No i już bez przedłużania, zaczynajmy. Niech Was nie zdziwi ten makijaż, e, bo testujemy próbne, ślubne, tylko teraz delikatne, bo już bez oka, ale jakby, no, muszę cały dzień chodzić, przetestować, zobaczyć, czy wszystko dobrze się sprawdza, bo zmieniłyśmy z makijażystką właśnie produkty, żeby wszystko było ok. Rzęsy są delikatniejsze i mega mi się podobają, aż się zastanawiam, czy nie wrócić do robienia sobie właśnie sztucznych rzęs, bo te są takie fajne, urocze, delikatne i mega się sprawdziły. Ale w ogóle nie o tym chciałam powiedzieć. Daję znać, że jest godzina prawie dziesiąta, a ja jeszcze nie jadłam śniadania, więc właśnie chcę to zrobić ym, i przy okazji dać Wam znać już o jednej ważnej rzeczy związanej z rutyną Emily Henry. Ona nie pisze rano, tak jak ja piszę rano, więc wiecie, ja wstaję, biorę kawę i piszę.
No nie, tu musiałam poczekać i w sumie dobrze się składa. E, I od jedenastej zaczynamy pracę, więc lecę zjeść śniadanko i potem odezwę się do Was z kolejnymi informacjami.
W moim przypadku owsianka na wodzie z daktylami. Do tego wpada jeden taki pudding proteinowy, waniliowy, chyba najbardziej je lubię. No i mamy masło orzechowe i mamy jeszcze takie wiśnie. E, więc to jest całe, całe moje śniadanie. Nie widziałam, żeby Emily Henry coś mówiła o tym, co ona je, więc idę w klasykę swoją.
Odzywam się do Was już po jedzonku i mam na telefonie włączone, jak to nazwać, Wordly, jeżeli dobrze to wypowiadam. Ale chyba tak, ponieważ przed pisaniem Emily Henry zawsze ćwiczy sobie właśnie umysł w ten sposób, więc ja spróbuję. Kiedyś już wcześniej, jak robiłam research, to próbowałam, w ogóle dowiedziałam się, czym jest ta aplikacja, chociaż pamiętam, moi uczniowie z niej korzystali, natomiast ja nigdy tak aktywnie z niej nie korzystałam, więc musiałam ją sobie wypróbować. Raz mi wychodziło, raz po prostu za Chiny Ludowe nie byłam w stanie odgadnąć, co tutaj będzie, więc zobaczymy, jak będzie teraz. Mam jakieś pół godziny jeszcze do pisania. O, super. <laughs> To jest jakieś po prostu chamstwo. <laughs> Dobra, muszę się skupić. Mamy to, wiemy, że szy jest z początku. <laughs> Uwaga, czy to będzie szyja? Proszę. Kurde. Jak to nie będzie szyba, to ja nie wierzę po prostu w nic. Nie. Szyna, Boże. <laughs> Było blisko. Powoli przygotowuję się do pisania, więc włączyłam Scrivenera. Emily Henry bowiem pisze właśnie w Scrivenerze, natomiast y, poprawki, edycje, pracę już z wydawcą, no to to już wtedy przenosi się do Worda, ale pisze w Scrivenerze, więc kolejna sprawa, która nas łączy i bardzo mi miło z tego powodu, bo mm, być może ta rutyna nie będzie dla mnie tak straszna, jak sądziłam. E, więc kolejna rzecz to właśnie ten Scrivener i ja sama ubóstwiam, uwielbiam, nagrałam odcinek na temat Scrivenera, jeżeli chcielibyście zobaczyć, o co w ogóle w nim chodzi. Więc otworzyłam swój plik. Problem jest taki natomiast, że Emily nie planuje. Więc yy, zastanawiam się, czy w ten sposób to zrealizować, że po prostu nie będę patrzyła w plan i będę pisała to, co mam w głowie, yy, czy po prostu tylko daję Wam o tym znać, no bo wiecie, jak u mnie to jest i ja muszę mieć wszystko rozplanowane, zaplanowane. Więc tak czy tak, kolejne ciekawostki tutaj wpadły. No i yy, zaraz idziemy robić kawę, bo to jest kolejna rzecz, która <laughs> łączy mnie z Emily Henry, czyli uwielbia pić kawę do pisania, a dzisiaj zrobimy sobie jeszcze taką mrożoną kawę, bo już powoli zaczyna się robić ciepło.
To, czyli telefon, odkładam daleko. Zanim zaczniemy, bo już prawie zaczynamy, no już jest jedenasta, więc zaczynamy na pewno, to daję znać, dlaczego w ogóle odłożyłam ten telefon, ponieważ Emily Henry totalnie odcina się od mediów społecznościowych na czas pisania, bo ją to oczywiście dekoncentruje i to jest zrozumiałe, więc robimy dokładnie to samo i idziemy pisać. Odzywam się, bo właśnie skończyłam rozdział i na liczniku mam już chyba osiemset słów. Dokładnie osiemset siedem słów. E, skończyłam rozdział dwudziesty. Pisało mi się no nawet dobrze, wydaje mi się, e, ale może to też ze względu na to, że wczoraj nie pisałam i zrobiłam sobie taką przerwę. Natomiast nie dałam Wam znać w ogóle, z jakim limitem dzisiaj będziemy się mierzyć. E, Emily Henry jest pisarką na pełen etat, więc logiczne jest to, że wypracowała sobie dość dobry schemat tego pisania. No i tak jak mówiłam, piszę od godziny jedenastej, najczęściej do godziny siedemnastej bądź dłużej, jeżeli jej nie idzie albo właśnie na odwrót idzie bardzo dobrze. Czyli to jest sześć takich bitych godzin pisania. Ale, no właśnie, to ale jest bardzo istotne tutaj. Ja co prawda będę starała się do tej siedemnastej pracować, nie tylko nad tą książką, ale mam także poprawki do projektu M, więc będę się zajmowała również tym do tej godziny siedemnastej, więc stricte ten dzień poświęcę właśnie pisaniu. No i o godzinie siedemnastej podsumujemy sobie to wszystko i potem już zabiorę się za ćwiczenia i tak dalej, bo tego Emily Henry tutaj e, nie uwzględniła. Natomiast ja dzisiaj e, muszę to uwzględnić w swoim planie i jakoś to połączyć. Wróćmy do tego ale, o którym mówiłam. Minimalna liczba słów, którą Emily Henry ma pisać każdego dnia, to dwa tysiące słów. I to nie jest jakiś super wynik, który jest nie do osiągnięcia, jak na przykład pamiętam, że u Mroza ja napisałam około sześciu tysięcy słów jednego dnia. Tutaj chyba nie będę szaleć, na pewno chcę dopisać do dwóch tysięcy słów, zobaczymy, jak mi pójdzie, zobaczymy, czy będę czuła to flow i właśnie pójdę za tym uczuciem, że jeżeli będzie mi się dobrze pisało, to będę pisała dalej. Na razie jest ok, <laughs> nie jest ani źle, ani dobrze. No i powoli ten wynik tutaj zapełniam, czyli dwa tysiące słów To taki mój cel na dzisiaj. Wspominałam o tym, że Emily Henry pisze jakoś książkę półtora miesiąca. No jest to związane z tym, że dwa tysiące słów dziennie pisze i ja też widzę, że jestem w stanie w półtora miesiąca skończyć książkę, gdy mam takie tempo, więc jest to w pełni możliwe do wykonania i to jest naprawdę takiej dość dużej grubości książka, to nie jest jakaś tam króciuteńka, e, więc tutaj ponownie się zgadzamy. Natomiast z drugiej strony chciałam powiedzieć też, że po napisaniu tego pierwszego draftu daję mu odleżeć, no i potem zabiera się za poprawki. I tutaj również jesteśmy jakby na tej samej fali, więc nawet nie spodziewałam się, wybierając tę postać właśnie do tego odcinka, że tak będzie mi blisko do Emily Henry. Ehm, więc plan jest taki, że jeszcze troszeczkę sobie teraz popiszę, a potem będziemy musieli się na chwilę gdzieś przenieść, ponieważ pomimo tego, że Emily Henry pisze przede wszystkim w domu, to jest ona jedną z tych pisarek, które nie lubią siedzieć w jednym miejscu, czyli wiecie, ja uwielbiam pisać tutaj przy biurku, mam wszystko przygotowane na komputerze, niczym nie muszę się przejmować, ale no, inni pisarze na przykład korzystają z laptopów i to ułatwia sprawę. Ja będę musiała sobie zgrać to wszystko na laptopa. No i przeniesiemy się gdzie indziej. Wydaje mi się, że pójdziemy sobie na ganek. Co prawda Emily Henry wybiera kanapę. Ja na kanapie totalnie nie umiem pisać, jeżeli mam mieć coś na kolanach. To są naprawdę dla mnie takie warunki polowe, <laughs> gdy mam laptopa na kolanach i tak muszę pisać. Wolę mieć jakiś tam stolik, więc obstawiam, że po prostu jakoś po drugim śniadaniu się tam przeniesiemy i wtedy będzie, będzie już git, więc mam nadzieję, że tak, tak mi się to, to uda. Dobra, nie rozgaduję się więcej, lecę pisać. Jeżeli chodzi o rady od Emily Henry, to powiem szczerze, to są takie rady, które sama daję. To są takie rady ludzkie, takie rady, które mm, wydają nam się proste, ale z drugiej strony wnoszą naprawdę wiele i y, naprawdę powiem szczerze, że jestem nimi zachwycona i wydaje mi się, że osoby zaczynające pisanie bądź będące właśnie w kryzysie powinny je usłyszeć. Zacznijmy od tego, że należy pisać to, co chce się przeczytać, więc musi tutaj być pewna, pewien ten aspekt zainteresowania, żeby nie biec ślepo za trendami, ponieważ to my będziemy musieli spędzić trochę czasu nad tą książką. Pisz o tym zatem, co Cię ekscytuje. Pisarze według Emily Henry powinni być przede wszystkim też czytelnikami, więc dużo czytaj. I kocham to, że Emily Henry nie boi się pisania okropnych pierwszych draftów. Tak samo było chyba z rutyną V E. Schwab, tutaj Was odsyłam, gdzie ona mówiła: napiszcie ten shitty draft, ale go napiszcie. Najważniejsze jest to, żeby skończyć, a nie żeby, wiecie, dwa, trzy lata ciągle pisać, poprawiać, pisać, poprawiać, nigdy nie dać tej ostatniej kropki. Dlatego Emily Henry swoim tempem można powiedzieć, że kończy swoje powieści w półtora miesiąca, gdzieś tak.
bo pisze aktywnie, systematycznie i liczy się dla niej to, żeby skończyć, a resztę jest w stanie wyszlifować na etapie poprawek własnych, czy już z agentem, z edytorem. Jeżeli natomiast chodzi o blok pisarski, to mówi, że wynika on przede wszystkim ze strachu przed porażką i ja się z tym zgadzam. I jakby, Jezu, jak ja to dzisiaj odczuwam. Można powiedzieć, że to jest trochę taki strach przed tym, że nie sprostamy temu, jaki obraz tej książki jest w naszej głowie, a to, co piszemy, wydaje się nie do końca dobre, nie takie samo, jak widzieliśmy to w naszym umyśle. I jaka jest rada, żeby poradzić sobie z tym blokiem pisarskim? Pisać. Pisać, nawet jeżeli nie ma się nic do powiedzenia, tak według Emily Henry powinno być. I ja dzisiaj to przetestuję na sobie, bo tak naprawdę ona mówi, że czasami swoich bohaterów nawet zabiera do sklepu na zakupy i opisuje tam sceny, w ten sposób może się rozpisać, w ten sposób ma trochę tego tekstu. Część z tych scen, które służyły przede wszystkim rozpisaniu, przełamaniu tego bloku pisarskiego, potem są wywalane na etapie redakcji, ale na tym etapie pisania były dla niej bardzo istotne. Kolejna rada dotyczy głównie tej rady, czyli jeżeli jakieś rady się dla Was nie sprawdzają, to je porzućcie, znajdźcie coś, co przede wszystkim dla Was ma sens, ma sens dla Waszego pisania, bo każdy pisarz jest inny, każdy ma inne sposoby pisania, planowania, więc nie ma co tutaj, wiecie, iść za jedną osobą, za jednym przykładem, nawet jeżeli to jest nasz na przykład autorytet. Ja wielokrotnie zachęcałam, żebyście sprawdzali siebie, nawet jeżeli, nie wiem, nie chcecie planować, to żebyście spróbowali raz zaplanować i zobaczyć, jak to jest. Ja próbowałam pisać bez planu i marnie mi to wyszło. Więc najważniejsze jest to, żeby próbować, testować i zabierać takie rady, rzeczy, które są dla nas dobre i nam się przede wszystkim przydadzą i nam ułatwią trochę ten proces pisarski. Kolejna rada to to, żeby dać sobie czas na to, żeby odkryć własny głos pisarski. I ja mam wrażenie, że na przestrzeni tych książek, które napisałam, powoli ten swój głos odkrywam. Ja przed wydawanymi książkami pisałam jeszcze inne, testowałam, próbowałam, sprawdzałam, co się dla mnie mm, sprawdza, ale z drugiej strony mam wrażenie, że dopiero przy ostatnich książkach tak naprawdę mój głos pisarski gdzieś tam widać i yy, to jest bardzo ciekawe, no, że to się nie dzieje od tak. I nie ma jednego dobrego sposobu na skończenie książki, czyli to, czy planujecie, czy nie planujecie, no to zależy od Was, tak jak mówiłam. Dla Emily Henry najważniejsze jest to, żeby skończyć właśnie tę książkę, że wszystko można potem dopracować, yy, ulepszyć, poprawić, więc nadal ja jestem ogromną fanką takiego podejścia, że pierwszy draft może być beznadziejny i dajmy sobie tę przestrzeń i ja sobie muszę to wbić w głowę dzisiaj i okazuje się, że ten odcinek był dla mnie bardzo potrzebny chyba.
Jest już dwunasta trzydzieści cztery, więc można powiedzieć, że pisałam półtorej godziny. Na liczniku mam tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć słów, więc prawie jesteśmy przy tym limicie, do którego codziennie mm, zbliża się albo codziennie go osiąga Emily Henry. Skończyłam rozdział dwudziesty i dwudziesty pierwszy. To były najtrudniejsze rozdziały, które spowodowały, że ja byłam przerażona pisaniem, więc mam nadzieję, że przez to, że z nich wyszłam, pójdzie mi o wiele łatwiej. Zaczęłam kolejny, na który w ogóle nie miałam pomysłu. Właściwie nie patrzyłam do planu, tylko zaczęłam pisać to, co chciałam, żeby się tam pojawiło. I to fajne, miłe uczucie, więc bardzo się z tego cieszę, że przynajmniej jakoś to poszło i może właśnie ten odcinek wpłynie na moją motywację. Oby, trzymajcie kciuki. A ja teraz zabieram się, tak jak mówiłam, za drugie śniadanko, ale zanim to, to dostałam szkice okładek i jak to powiedziałam, to się zestresowałam, więc yy, pozwólcie, że zobaczę je wraz z Wami. Ustawiłam Was sobie trochę wyżej, no i... O kurde. No trochę... Trochę mnie wcięło. Wow. Wcięło mnie i to mocno. I jakby ja nie mogła uwierzyć, że to będzie moja książka. <laughs> O, ja cię kręcę. Mam cztery propozycje okładek. No ja bym właśnie wybierała pomiędzy trzecią a czwartą. Dobra, idę odpisać na tego maila. <laughs> Wow.
Która przyprószyła czarne włosy. No i ściąga brwi. Czy ma na
Odzywam się do Was już po tym, jak ym, z narzeczonym wypiłam sobie jeszcze kawę. Jest już piętnasta trzydzieści, ten czas dzisiaj mi mija bardzo szybko. I okazało się, że wtedy na tarasie napisałam czterysta siedemnaście słów, a to nam daje wynik dwa tysiące trzysta trzy na dzisiaj, więc ten limit sobie osiągnęliśmy. Natomiast ja bym jeszcze chyba sobie popisała mm, trochę, zobaczymy, ile mi wyjdzie. Do siedemnastej mam czas, o siedemnastej stwierdziłam, że biorę się za ćwiczenia, więc to już jest pewne.
Ale do tej pory daję sobie jeszcze przestrzeń właśnie na, na pisanie przede wszystkim i okaże się, czy będzie dobrze, czy nie. Po ćwiczeniach natomiast biorę się za poprawki, więc zrobię to już jakby poza, poza tym wyzwaniem, więc przeznaczam ten czas głównie na pisanie. Tak mi się wydaje, że to jest dobra opcja. Albo dwadzieścia trzydzieści minut teraz na pisanie, a potem reszta czasu do siedemnastej na poprawki. O, to jest dobry plan. Zbliżamy się do godziny siedemnastej, dokładnie zostało siedem minut, więc postanowiłam, że podsumujemy sobie to, co udało mi się dzisiaj osiągnąć. Napisałam ostatecznie ponad trzy tysiące słów, jeżeli dobrze pamiętam, trzy tysiące pięćdziesiąt dziewięć. No i w tym ostatnim sprincie, który zrobiłam, tak jak Wam mówiłam, zeszło mi może jakieś pół godziny, napisałam ponad siedemset słów, więc jestem naprawdę zadowolona z dzisiejszego pisania. Nie sądziłam, że mi tak dobrze pójdzie, a z drugiej strony myślę sobie, że ta moja blokada, z którą się mierzyłam, wiąże się z tym, że naprawdę dużo piszę w lipcu i potrzebowałam być może takiej przerwy. Z drugiej strony natomiast jeszcze do tej siedemnastej e, popracowałam nad poprawkami, skończyłam dwa rozdziały poprawek, więc naprawdę dzisiaj był bardzo aktywny dzień pisarsko i kończę go z taką dobrą myślą. Kończę go z motywacją przede wszystkim e, i mam w głowie to, że, mm, że potrzebowałam go, że potrzebowałam usłyszeć rad od takiej, powiedzmy, popularnej autorki, rad, które już znałam, ale gdzieś wyparowały z mojej głowy, gdzieś o nich zapomniałam i wczoraj po prostu zderzyłam się z taką trudną rzeczywistością, z którą na pewno wielu z Was też czasami się mierzy, więc jest to po części ludzkie, a po części jakby czasami nie dociera to do naszej głowy. Więc naprawdę kończę to wyzwanie z dobrym humorem, motywacją do pracy i z chęcią na działanie przede wszystkim. No, tak jest. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam przypadł do gustu. Jeżeli są jacyś autorzy, których rutyny chcielibyście poznać, no to koniecznie napiszcie mi ich imiona i nazwiska w komentarzach. No i dajcie też znać oczywiście, jak podoba Wam się rutyna pisarska Emily Henry, bo naprawdę dla mnie jest cudowna i zrobiła robotę, więc to najważniejsze. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj. Cześć!